Bielska Policja uroczystością w Bielskim Centrum Kultury uczciła dziewięćdziesiątą szóstą rocznicę powstania tej formacji. W minioną środę na rynku Starego Miasta oficjalnie zaprezentowano skład odnowionej drużyny piłkarskiej T S Podbeskidzie. Dobre wieści dla bielskich rolkarzy poszukujących gładkiej nawierzchni do jazdy. Wzdłuż istniejącej trasy rowerowej przy bielskim lotnisku powstaje nowa trasa dla amatorów butów z kółkami. W Galerii Bielskiej B W A trwa czwarta edycja międzynarodowych rezydencji artystycznych Beyond Time poza czasem dwa tysiące piętnaście. Na Placu Chrobrego w ramach prowadzonej kampanii społecznej na dwa dni zatrzymał się autobus energetyczny. Bielska Policja uroczystością w Bielskim Centrum Kultury uczciła dziewięćdziesiątą szóstą rocznicę powstania tej formacji. W święcie policji wzięli udział przedstawiciele zarówno bielskiego garnizonu, jak i samodzielnego pododdziału prewencji policji. W Akademii nie mogło zabraknąć zastępcy śląskiego komendanta wojewódzkiego policji młodszego inspektora Piotra Kuci, przedstawicieli władz samorządowych, zaprzyjaźnionych służb mundurowych i instytucji oraz parlamentarzystów. Uroczyste obchody Święta Policji połączone były z nadaniem awansów dla wyróżniających się stróżów prawa. Nowe stopnie odebrało stu pięćdziesięciu trzech policjantów. czternastu policjantów odznaczono medalami za długoletnią służbę oraz odznakami Zasłużony Policjant.
Dla władz Bielska-Białej sprawy związane z bezpieczeństwem mieszkańców są absolutnie priorytetowe. Dlatego właśnie tak cenimy i pielęgnujemy naszą współpracę z policją. Chciałbym dziś zapewnić, że nadal na miarę naszych możliwości będziemy wspierać Bielską Komendę we wszystkich jej działaniach. Bielscy policjanci zawsze będą mieli w lokalnym samorządzie sojusznika, zwłaszcza w trudnych sytuacjach. Nie jest przecież tajemnicą, że polskie prawo jest kulawe i często stawia w bardziej uprzywilejowanej sytuacji przestępców niż stróżów prawa. Taka sytuacja jest niedopuszczalna. Nie może być tak, że policjanci z obawy przed konsekwencjami będą się bali interweniować. Ten stan rzeczy musi zostać zmieniony. Szanowni zebrani, w tym szczególnym dniu pragnę podziękować wszystkim policjantkom i policjantom za ich ofiarną, pełną poświęcenia służbę. Wasz codzienny trud i oddanie są godne najwyższego szacunku. Tym bardziej, że od waszych decyzji zależne jest często zdrowie i życie ludzi. W Dniu Święta Policji życzę wam zatem, by te decyzje były zawsze właściwe i słuszne. Życzę także wytrwałości na obranej drodze, odwagi i roztropności podczas podejmowanej interwencji oraz, oraz realizacji wszystkich planów i zamierzeń, zarówno zawodowych, jak i osobistych.
W minioną środę na rynku Starego Miasta oficjalnie zaprezentowano skład odnowionej drużyny piłkarskiej T S Podbeskidzie. Plac przed miejską sceną, na której odbyła się prezentacja, zapełniał się już od wczesnych godzin popołudniowych. Kulminacja nastąpiła o godzinie osiemnastej, gdy z mikrofonem w ręku przed kibicami stanął popularny komentator sportowy Polsatu Mateusz Borek. W tym sezonie prezenter musiał jeszcze bardziej wysilić swoją pamięć, bowiem skład zespołu zmienił się niemal w połowie. Górale z najstarszej drużyny w Ekstraklasie zmienili się w mieszankę rutyny i młodości. Cel podstawowy? Na koniec sezonu znaleźć się co najmniej w pierwszej ósemce tabeli.
Zmiana pokoleniowa w naszym klubie, ona była już konieczna. Mieliśmy jedną z najstarszych drużyn w lidze. W tej chwili trzeba było to zrobić. To jest naturalna kolej rzeczy. Widzimy za granicą największe sławy, Casillas, inni odchodzą z klubów, którzy, z którymi byli przez lata związani. U nas też to musiało być. Zresztą część zawodników odeszła ze względów osobistych, o czym mówiłem dzisiaj. Także tylko każda sprawa jest indywidualna praktycznie. Natomiast staraliśmy się pozyskać młodych zawodników perspektywicznych, ale jednocześnie zostało przez zawodników kilku tych rutynowanych, takich, którzy z tym klubem są związani, dużo dla tego klubu zrobili. Myślę, że ta mieszanka młodości yy, z rutyną yy, da dobry efekt i wierzymy, że mamy dużo, cieka- dużo ciekawych zawodników. To Japończyk jest przecież bardzo dobry, yy, naszym zdaniem. Yy, na każdą pozycję mamy co najmniej dwóch równorzędnych zawodników. No liczymy, że to będzie inna drużyna, ale będzie o wiele lepsza niż ta, która była. Taki był nasz cel, oby się to spełniło.
Dobre wieści dla bielskich rolkarzy poszukujących gładkiej nawierzchni do jazdy. Wzdłuż istniejącej trasy rowerowej przy bielskim lotnisku powstaje nowa trasa dla amatorów butów z kółkami. Z dotychczasową ścieżką rowerową przy lotnisku w Aleksandrowicach był kłopot. Korzystać z niej chcieli bowiem wszyscy, zarówno piesi, jak i rowerzyści, deskarze oraz rolkarze. O konflikty było nietrudno, stąd pomysł dobudowania do istniejącej infrastruktury dodatkowego, równoległego pasa z przeznaczeniem wyłącznie dla rolkarzy. W planach Miejskiego Zarządu Dróg jest jeszcze jedna ważna przylotniskowa inwestycja.
Jest to pewien element całej, całego systemu ścieżek rowerowych wokół lotniska. To jest pas dla miłośników rolkarstwa. Jest to odcinek równoległy, który przylega bezpośrednio do odcinka ścieżki rowerowej, ciągu pieszego i ścieżki rowerowej. I aby nie zapobiec konfliktom, które bywały, to w tej chwili robimy to, to rolkowisko. To jest odcinek, który będzie miał początek i koniec w postaci takich, ta, takich małych rond, gdzie będzie, gdzie będzie infrastruktura typu ławeczki, inne elementy jak stojaki na rowery, żeby można było sobie przyjechać, rowerek ustawić i zmienić sobie obuwie i, i, i korzystać z tego, z tego odcinka drogi. Niezależnie od tego mamy w programie budowę dalszy, dalszego odcinka ścieżki rowerowej, czyli okalającej całe lotnisko. W tym roku uruchamiamy przetarg, który będzie w układzie finansowania dwuletniego, czyli w tym roku i w przyszłym roku będzie, y, powinniśmy mieć efekt w postaci zamknięcia całej pętli wokół lotniska. Ten odcinek, który w tej chwili jest realizowany, który jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla rolkowców, y, będzie miał długość osiemset metrów, natomiast ten odcinek, o którym wspominałem, czyli okalający całe lotnisko, typowej ścieżki rowerowej i ciągu pieszego, około dwóch kilometrów.
W Galerii Bielskiej B W A trwa czwarta edycja międzynarodowych rezydencji artystycznych Beyond Time poza czasem dwa tysiące piętnaście. Główną ideą rezydencji jest zaprezentowanie przez międzynarodowe grono artystów sztuk wizualnych typu site-specific, czyli odnoszących się do konkretnego miejsca, w którym będą powstawać, w tym wypadku miasta Bielska-Białej, jego specyfiki, charakteru i historii.
Rezydencje trwają już od dwa tysiące jedenastego roku, wtedy była pierwsza edycja. Teraz mamy czwartą edycję i przez ten czas zaprosiliśmy już do nas no, kilkunastu artystów miało, miało szansę u nas gościć w Bielsku i robić właśnie dokładnie takie same prace, czyli cały czas jakby niezmiennie od tylu lat staramy się, żeby artyści pokazywali swoje prace w przestrzeni publicznej, żeby byli widzialni, żeby rzeczy się mogły dziać w interakcji z różnymi osobami. Są, jest, jest też dużo warsztatów, które są prowadzone tutaj, także wychodzimy na pewno z galerii.
Bielskie rezydencje w tym roku podzielono na dwa etapy. W lipcu swoją sztukę prezentują Anglik Malarco Hernandez i Kanadyjka Valerie Sales. W sierpniu przyjedzie dwójka artystów z Hiszpanii i Pakistanu.
During the residency, I want to work with textiles and fabric and create
Podczas tej rezydencji chcę pracować z tkaniną i teksturą, tworzyć metodą spontanicznej improwizacji i symboliki.
improvisational or spontaneous mythologies or symbologies that have to do with uh, me having a fragmented culture and heritage.
To pomaga zrozumieć mi część kultury i dziedzictwa.
Um, that's why I've come to Poland, um, to stumble around and try to understand a, a lost culture to me because I'm half Polish.
Powodem, dla którego przyjechałam do Polski, jest chęć rozejrzenia się dookoła i próba zrozumienia nieznanej mi kultury, tym bardziej, że w połowie jestem Polką.
Na Placu Chrobrego w ramach prowadzonej kampanii społecznej na dwa dni zatrzymał się autobus energetyczny. Pojazd przemierzający polskie miejscowości jest mobilnym centrum edukacyjno-informacyjnym, a w kampanii chodzi o przeciwdziałanie zmianom klimatu. Udostępniony mieszkańcom miejski autobus wyposażono w modele, makiety, tablice prezentujące najnowocześniejsze rozwiązania w zakresie efektywności energetycznej.
Autobus energetyczny to jest taka kampania realizowana przez Krajową Agencję Poszanowania Energii w Warszawie, który jeździ po dwustu gminach w Polsce po to, aby mieszkańcom Polski zaprezentować to, w jaki sposób mogą korzystać z odnawialnych źródeł energii, z urządzeń, które takie źródła pozyskują, jak oszczędzać energię w domu, w firmie, w placówkach oświatowych, tak aby zwiększyć tą świadomość i przede wszystkim pokazać, że każdy może się w to włączyć.
To wszystko się odbywa w sposób atrakcyjny przy pomocy urządzeń, które znajdują się między innymi w tym autobusie.
Tak, oczywiście. Ten autobus został specjalnie tak zaprojektowany, aby najnowsze technologie pokazać w sposób przystępny, atrakcyjny, przekonywujący do tego, że można z niego korzystać ktoś, kto nawet nie bardzo się orientuje. Wystarczy tylko pojawić się tutaj i przekonać się do tych technologii.